Siemanko wszystkim, z tej strony Mistafar, to jest gra Payday 2 Beta. I dzisiaj gramy z jakimiś randomami. I dzisiaj będziemy robić napad na bank. Myślę, że nam się uda jakoś to zrobić. Już widzę, że Polak jest jeden. Good luck. <laughs> Okej. Dzisiaj będzie napad na bank. Ktoś ma medyk. Jedna osoba, jedna ma TNT. Znaczy trip mine. Miny. Powinniśmy spokojnie dać radę. Tylko niech oni dadzą gotowość. Shake. Nie wiem. Gramy na hardzie. Nie wiem, kurde. Może to trochę za łatwo będzie. Spróbujemy dać radę. Dobra, będzie napad na bank. Najlepiej by może na początek przejść wokół i tam wejść, zobaczyć na górę. Ja idę tamtędy. Kamery są gdzieś tu? Na pewno gdzieś tu są. Tu będzie trzeba uważać, tu będzie o wiele gorzej niż napad na sklep jubilera. Tu są kamery, są. Dobra. Weźmiemy. Okej, nie wiem, dobra, zabiłem cywila. <laughs> Oni go do torby spakowali. Śmieszne to jest, ale okej.
Get down. Get down on the ground.
Fuck, alarm się włączył, ale okej.
Stay down. Nobody move.
Włączył się alarm, ja mam drilla. Dobra, trzeba lecieć. Kurde, biegać nie mogę. Gdzie jest safe? Gdzie jest safe?
Chains, follow me. Oh, Chains, on me. Chains, come with me.
Tu jest safe, dobra.
Chains, come with me. Stay down.
Dobra, kładziemy safe. Kładziemy ten.
Get down on the ground. Hands up, head down.
Na ziemię, kurde, już chciała uciec. Nie ma uciekania żadnego. Nie ma karty? Jest. O cholera, już są antyterroryści?
On me.
Sprawdzić. O, jest kasa. Czy tu jest kasa, kasa, kasa? Nie ma. O cholera, ale tu guzików mają. LOL, my już weszliśmy. Już wbiliśmy do środka. Cholera, szybka misja. Dobra, trzeba otwierać skrytki. Może jakaś kasa więcej będzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Co jest? Aha. Szakzir. Kurde, zdziwiłem się trochę. Patrzę, 1000 na 1000 amunicji, co to jest? On chyba działka ma. I tyle. Dobra, bierzemy jak najwięcej. Torbę mam. Nie wiem, co on tam robi. O cholera. Ale gościu szybki. Ale gościu ma, kurde, chyba umiejętność dobrą. Z otwieraniem. Wszystko otwiera. <laughs> Kurde, spoko gościu jest. Przydałaby mi się taka umiejętność. Muszę ją odkryć. Aha, nie ma nic, kurde.
Co jest? O, już strzelają. Ja nie mogę. Gościu ma umiejętność. W sekundę rozbraja te skrytki. Dobry. Miny. Aha, biegać nie mogę, mam torbę. Dobra. Musimy osłaniać kas. Dobra, musimy ją tam przenieść teraz. Dawać. Pomogliby ludzie. Kurde, co jest? Trzeba bramę otworzyć? Trzeba czekać na bramę? What the fuck, ale rozruba już tu jest. <laughs> O, jest tam gość. No co on tam? Co on wszystko chce brać? Co jest do cholery? Nie może wszystkiego brać. Trzeba tutaj lecieć, no. Rzut worki, no. Nie wiem. O, jest dziura. To na niej. Chyba. No nie, no nie mówcie, że sam zostałem. Dawać.
Got an ammo refill here.
Gdyby ktoś chciał amunicję.
Oxygenator, come with me. Hey, Dallas.
Co jest? Wszystko wzięli. Dobra.
To lecimy, niesiemy. A, ale ciężko się niesie. No dobra, chyba damy radę.
Okay, we can leave now, but try and take it all if you can.
Już możemy uciekać, ale chyba będziemy brać wszystko.
Snipers are being brought in, people.
Co to? Snajperzy. Snajperzy na budynkach.
Taser taken care of.
Co jest? Co to jest?
Getting pretty unpleasant out there.
<laughs> Oj.
Stick around.
Yeah, fuck yeah. Taser down. Shield down.
Kolega działko postawił.
Taser history.
<laughs> Co to za działko?
Shield terminated.
Dobra, dawać, dawać do auta, biegnij. My cię osłaniamy.
Smoke! Watch out! Whoa! The smoke's covering their advance! Follow my lead. Hey, Wolf, follow me now. Hey, follow me quickly. Hey, follow me quickly.
Dobra, możemy uciekać.
It was a very good day.
Good job! Good job, team.
Time to get out of Dodge. Let's split that loot at the safe house and take the weekend off.
Ładnie poszło. No, kasy powinno być dużo. Ze 100 coś tysięcy powinienem dostać. To chyba kupię sobie nową broń. Wow. 151 tysięcy, okej. I na pewno level. No, na pewno.
O kurde. Za dwa levele będą? Nie, no blisko. Mamy skill pointsy. Będzie trzeba dodawać do czegoś. Żeby jakaś fajna broń, chociaż nie wiem, dodatek może być. O, holograficzny. Ten celownik. No to na pewno w jakiejś broni. Może w następnym odcinku będzie. Oni maski mają. Mumia i Star. Dobra. Okej, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Siemanko, na razie, cześć.